Witam Państwa bardzo serdecznie na webinarium dotyczącym, dotyczącym obsługi Krajowego Systemu e-Faktur w programach księgowych linii nexo, nexo PRO w Państwa biurach rachunkowych. Ja nazywam się Jacek Magiera i reprezentuję dział wsparcia edukacji. Komunika- komunikacja pomiędzy KSeF-em a programami Rachmistrz czy Rewizor Nexo opiera się na tokenie, który wprowadzany jest bezpośrednio w każdym z podmiotów. Token pobiera się z aplikacji podatnika, a następnie wprowadza się go w programie. W jaki sposób Państwa klienci mogą uzyskać token umożliwiający Państwu pobieranie faktur? W pierwszej kolejności to właśnie Państwa klient musi zalogować się do aplikacji podatnika, nadać Państwa biuru rachunkowemu odpowiednie uprawnienia i dopiero wtedy Państwo będą mogli zalogować się na firmę Państwa klienta, korzystając z własnych uprawnień i wtedy pobrać token. Jak klient powinien to zrobić, jeżeli by się za Państwa o, o to zapytał? Oczywiście za chwilę pokażę, dlatego poproszę moderatora o zmianę kadru. Jesteśmy tutaj na stronie aplikacji podatnika KSeF, w której można skorzystać z wersji produkcyjnej, wersji demonstracyjnej, a także wersji testowej. W celach testów i tam naszego dzisiejszego webinarium skorzystam właśnie z wersji testowej. Wybiorę jeszcze raz tutaj opcję zalogowania i tak jak wspomniałem na początku, najpierw muszę zalogować się jako klient biur, Państwa klient, klient biura rachunkowego, po to, aby oddać, nadać Państwu, e, Państwa biuru, Państwo biuru e, odpowiednie uprawnienia. Więc klient będzie musiał tutaj wybrać identyfikator, czyli na przykład N I P firmy, następnie się uwierzytelnić. E, w przypadku środowiska testowego uwierzytelnienie można, w celu uwierzytelnienia można skorzystać z podpisu N I P i wystarczy po prostu w kolejnym kroku wpisać jeszcze raz numer N I P firmy. Uwierzytelniamy się do aplikacji i tak wygląda krajowy system e-faktur. E, tutaj klienci, jeżeli nie chcą korzystać z żadnego oprogramowania sprzedażowego, mogą też również wystawiać faktury. E, ja na tym kliencie mam wystawioną już jedną fakturę po to, aby Państwu pokazać, e, że po, po nadaniu uprawnień i zalogowaniu się jako biuro rachunkowe do klienta, faktycznie ta faktura będzie widoczna. Więc jest to faktura od klienta A B C z osiemnastego stycznia, czyli dzisiaj na sto dwadzieścia złotych netto. I żeby poinstruować kli-, Państwa klienta, w jaki sposób może nadać te uprawnienia, aby Państwo też o tym wiedzieli, klient musi wejść w zakładkę uprawnienia, nadaj uprawnienia. W pierwszym kroku kliknąć dalej i w tym miejscu wybrać opcję podmiotowi do wystawiania i dostępu do faktur w ramach KSeF.
Do wystawiania niby tak, aczkolwiek zaraz Państwo zobaczą, że tutaj w dolnej części uprawnienia można troszkę, troszkę danych zmienić. Ja teraz skopiuję sobie przygotowany wcześniej numer N I P i powiedzmy, że to jest biuro rachunkowe. I tak jak wspomniałem, teraz mam informację, wybór jest wymagany. Domyślnie są dwie opcje ustawione na nie, czyli podmiot nie będzie uprawniony do wystawiania faktur w KSeF, czyli biuro rachunkowe nie będzie mogło za klienta wystawiać tych faktur. Podmiot będzie uprawniony do dostępu, będzie uprawniony do dostępu do faktur w KSeF. Ustawiamy tak, klikamy nadaj uprawnienie, poczekamy, zakończono pomyślnie, zarządzaj uprawnieniami i tutaj widzimy, że biuro rachunkowe o N I P jeden dwa trzy jeden dziewięć jeden siedem pięć sześć posiada uprawnienie o dostępie do faktur. Więc tak to wygląda od strony klienta. Musi przejść do uprawnienia, nadać uprawnienie i dopiero wtedy Państwo będą w stanie pobrać token, dzięki któremu będzie można pobierać faktury z KSeF-u do programu. Wyloguję się teraz z konta klienta i zaloguję się do aplikacji podatnika już jako biuro rachunkowe, czyli w ten sam sposób, w jaki Państwo będą to robić. Skorzystam jeszcze raz z wersji testowej. W pierwszym kroku należy wpisać N I P klienta biura rachunkowego, czyli Państwa klienta. Klikamy uwierzytelnij, certyfikat kwalifikowany, czy certyfikat jest podpisem z numerem N I P PESEL dalej, N I P i w tym miejscu wpisuję N I P biura rachunkowego. Rzecz jasna, jeżeli będzie to już wersja produkcyjna, no to będą Państwo się tutaj uwierzytelniać w aplikacji certyfikatem, czy też profilem zaufanym, w zależności od tam ustawień, jak to u Państwa w firmie, w biurze rachunkowym wygląda. W wersji testowej wygląda to właśnie w ten sposób. W ten, możemy tak, tak sobie przetestować działanie całego systemu. I teraz poczekajmy, miejmy nadzieję, że wszystko zadziała. Autoryzacja przebiegła pomyślnie. Niech Państwo zobaczą, o ile mniejsze mamy tu menu. Jest lista faktur, historia sesji i tokeny. Na liście faktur jest faktura dzisiejsza na sto dwadzieścia złotych dla klienta A B C, a to, co nas najbardziej interesuje, to jest właśnie token. Zakładka tokeny, generuj token, nazwa własna tokena, powiedzmy Rachmistrz nexo Pro. Wskaż rolę, do jakiej jest przypisywany token. Z racji tego, że klient nadał, dał nam do, do, jedynie dostęp do faktur, to tylko taka rola jest tutaj dostępna. Zaznaczam ją, klikam generuj token. No niestety napotkaliśmy w tym momencie błąd. No, w idealnym przypadku, dajmy tutaj zrezygnuj, spróbujmy jeszcze raz. Rachmistrz nexo Pro.
Miejmy nadzieję, że teraz przejdzie. Dobrze, jest jakiś problem widocznie w aplikacji testowej podatnika. Rano mi to zadziałało, więc wiadomo, złośliwość rzeczy martwych. W idealnym przypadku, w przypadku, w którym zadziała i powinno już zadziałać w momencie wejścia KSeF w życie, tutaj pojawi się token, który trzeba będzie od razu skopiować, ponieważ ten token wyświetla się tylko raz. Jeżeli raz wygenerujemy token i zamkniemy go bez kopiowania, no to będzie trzeba go unieważnić i stworzyć nowy, ponieważ, no, tak jak wspomniałem, będzie tylko lista tokenów. No niestety nie mam tu nic, jak Państwo widzieli, nie przeszło nam to generowanie tokena, więc na liście będzie po prostu numer tokena, data, data wygenerowania tego tokena, a także data ostatniego użycia tokena. Nic więcej, nie będzie można podejrzeć właśnie tego numeru tokena, żeby go pobrać, do, pobrać i wrzucić do programu. Więc to będzie bardzo ważny krok, niestety nie jestem w stanie go teraz pokazać, aczkolwiek no, będzie tam opcja, nawet będzie przycisk e, kopiuj. Pod koniec webinarium spróbujemy jeszcze raz, może tutaj nam aplikacja testowa ruszy i będzie można tutaj bez problemu wygenerować sobie ten token. Mm, dobrze, no to teraz przejdźmy może do programu i pokażę Państwu, jak wygląda obsługa Krajowego Systemu e-Faktur w Państwa przypadku, czyli posiadając klienta biura rachunkowego. Zacznę od rachmistrza, w dalszej części webinarium pokażę jeszcze, że w rewizorze jest tak naprawdę wszystko to samo, ale tutaj, żeby też przejść, prawda, do rewizora, zaprezentować, że też tam się te wszystkie rzeczy znajdują. Na ten moment KSeF znajduje się w laboratorium, czyli ewidencje dodatkowe, laboratorium. Jeśli Państwo jeszcze tu nigdy nie byli, będzie tutaj do akceptacji regulamin, będzie trzeba kliknąć przycisk akceptuj. Włączamy Krajowy System e-Faktur i mamy do wyboru serwis wysyłki. Dostępne są tutaj dwie opcje. Bramka produkcyjna, czyli dokumenty będą wysyłane i odbierane z serwisu produkcyjnego, czyli tego docelowego już. Wysłany tam dokument, wysłanego tam dokumentu, jeżeli klienci, Państwa klienci pracują na bramce produkcyjnej, jeżeli coś już wysłali do KSeF-u i chcą coś zmienić na fakturze, to będą musieli wystawić korektę do tej faktury. Nie będą mogli nic na dokumencie zmienić. W programach sprzedażowych, sprzedażowo-handlowych, w naszych subiektach taki dokument wysłany do KSeF-u z numerem KSeF nie będzie możliwy do edycji, jego edycja będzie zablokowana. Natomiast druga opcja to wirtualna bramka Nexo. I zgodnie z opisem. Bramka wirtualna symulująca działanie Krajowego Systemu e-Faktur. Wszystkie operacje zostaną wykonane lokalnie, imitując komunikację KSeF. Program w tym momencie, w przypadku wybrania tej bramki, korzysta z danych, które mamy w programie. Czyli jeżeli powiedzmy do przetestowania KSeF-u stworzą Państwo sobie albo podmiot demo, podmiot prezentacyjny, czy też zdarchiwizują bazę klienta, jednego z klientów do bazy danych, powiedzmy o nazwie testy KSeF biuro rachunkowe, państw, nazwa Państwa klienta i będą chcieli skorzystać z wirtualnej bramki, to program, symulując działanie KSeF-u, będzie korzystał z danych, które są w systemie. Czyli skorzysta akurat w przypadku księgowości z klientów, z otrzymania, otrzymania faktur od klientów, których faktycznie Państwa klient biura, rachunku, państwa biura e, posiada. Więc to jest nasza taka właśnie wirtualna bramka, dzięki której można bez problemu sobie wszystko e, przetestować. Jeśli chodzi o więcej parametrów, to w księgowości jest ich, oj, może dopiszę KSeF, będzie łatwiej, bo parametrów by się świetliło sporo. I tak jak mówiłem, jeśli chodzi o parametry, no to właśnie w tym miejscu jest bramka produkcyjna, autoryzacja w KSeF, e, zmień token autoryzacyjny, usuń token. No to w tym miejscu będzie można zmienić, czy też wprowadzić ten token, którego nie udało się nam wygenerować. E, na zakładce odbiór mamy jedynie identyfikację klientów, obsługa brakującego podmiotu, czyli co się ma stać w momencie, kiedy Państwa klient otrzymał fakturę od jakiegoś nowego kontrahenta. Czy ma być, czy mają być zapisane dane klienta na podstawie danych z e-faktury, czy dane z G U S, czy, czy z C E I D G, czy też dokument będzie wystawiany bez danych kontrahenta i Państwo sami będą wprowadzać te dane. Eee, oczywiście tutaj mamy w tym miejscu ten token, bramkę produkcyjną. Podczas, mm, oczywiście podczas włączania KSeF-u, który można w dowolnym momencie wyłączyć, e, można tutaj, wybierając bramkę produkcyjną, można, a wręcz powiedziałbym, że trzeba, skoro będziemy korzystać z bramki produkcyjnej, wprowadzić ten token, więc w tym miejscu również można go e, oczywiście wprowadzić. Także można to zrobić tu, już aktywując KSeF w laboratorium, e, a także z poziomu e, parametrów KSeF. Dobrze, wirtualną bramkę ustawiam, jeszcze raz OK. I gdzie znajdują się e, dokumenty pobrane z KSeF-u? W dekretacji dokumentów można tutaj odfiltrować, pojawia się od razu nowy filtr KSeF i wtedy są tutaj widoczne jedynie faktury KSeF-owe. Także są dostępne w tym miejscu, w którym znajdują się dokumenty po ich wczytaniu z plików E P P, X M L komunikacji online, a także w komunikacji portal biura, zakładka dokumenty pobrane. Tutaj uprzedzam pytania, nie trzeba wykupować portalu biura. Jak Państwo spojrzą, jest u mnie usługa, usługa wygasła u mnie, także portal biura nie jest potrzebny do korzystania z KSeF-u, jest po prostu w tym module. Na ten moment tak to wygląda, zobaczymy, czy coś się w przyszłości zmieni, ale właśnie w portal biura dokumenty pobrane, tutaj znajdują się dokumenty z KSeF. I w tym module, jak Państwo widzą, możemy, tak jak w portalu biura, jeśli Państwo korzystają i, i wiedzą, jak to wygląda, mamy tu już podgląd do danych faktury. W dekretacji dokumentów jest po prostu lista faktur z danymi, księgowy, z danymi księgowymi, które się znajdują w, w pliku, który przychodzi z KSeF, e-fakturze, która przychodzi z KSeF. Tu mamy taką Ala wizualizację, nie jest to wydruk fa- tej faktury, nie jest to pełna wizualizacja te fa- tej faktury, aczkolwiek wysta- wyświetlone mamy tutaj z prawej strony wszystkie dane, które znajdują się na tym dokumencie. Czyli jak rodzaj faktury, że to jest faktura V A T, daty, miejsce wystawienia, numer KSeF, numer dokumentu, sprzedawca z pełnymi danymi, nabywca tak samo. Dodatkowo mamy tutaj pozycję. I jak Państwo widzą, tutaj nam program wygenerował balsam, perfumy, balsam w jednostce miary sztuka, litr, tak jak to gdzieś tam może się pojawić w, u Państwa klientów, w subiektach. Zakładka płatności, zakładka V A T, wszystkie te dane są tutaj powiązania, czy też X M L, żeby zobaczyć, jak to wygląda, jak ta faktura się, jak ta faktura wygląda, jak przychodzi z KSeF-u do programu księgowego. Właśnie w ten sposób tutaj to jest ten X M L, pełen kod X M L-a, X M L-owy, który prezentuje fakturę. Dlatego mając taką jedną stru-, strukturę ksefową, jedną strukturę faktur, dużo łatwiej jest nam odczytać i spersonalizować te dane, które się tam znajdują, tak aby mieli Państwo na pewno wszystko poprawnie wczytane, nawet jeżeli klient korzysta, powiedzmy, nie z naszych programów, nie z, z linii G T czy też Nexo i przesyła Państwu dokumenty, tylko korzy-, korzysta z innych programów i stwierdzi, że chce korzystać po prostu z KSeF-u, nie będzie Państwu wysyłał plików komunikacji, ponieważ wystawia faktury tylko w Polsce, więc do KSeF-u musi wysyłać, wysyłać faktury, a także jego klienci również wysyłają mu faktury przez KSeF, czy tam od lipca oczywiście będą już musieli to robić. E, dobrze. Z tego miejsca możemy również, czyli z dokumentów pobranych, pobrać e-faktury i mamy do wyboru trzy opcje. Online od ostatniego odbioru, czyli program sprawdza, na przykład dzisiaj rano odebrałem o dziesiątej faktury z KSeF-u, sprawdzam sobie o trzynastej, czy klient dostał kolejne faktury, więc mogę skorzystać z tego przycisku i program sprawdzi tylko te dwie, dwie, trzy, trzy godzinki, które nam tutaj zostały. Online z wybranego okresu, tradycyjny parametr, który znają Państwo z wielu miejsc w programie. Możemy wybrać bieżący dzień, tydzień, miesiąc, kwartał i tak dalej, i tak dalej, łącznie z dowolnym miesiącem, okresem. Wszystko tutaj jest do wy-, do wyboru. Online na podstawie KSeF I D. KSeF I D to nic innego jak numer faktury ksefowej, czyli powiedzmy Państwa klient a, przesłał Państwu, że jest, żeby na pewno sprawdzić, czy tam pobrać dokument, który został wystawiony przez klienta, przesyła od razu jego numer KSeF I D i mogą Państwo w ten sposób pobrać tą jedną pojedynczą, e, fakturę. Z tego poziomu oczywiście oprócz ręcznego dodawania do K P I R-u sprzedaży V A T czy też zakupu V A T, e, takiego, no, prawda, ręcznego, dodaj przychód powiedzmy, Otwiera nam się tutaj okno, mamy podgląd na wszystkie pozycje. Możemy również skorzystać z dekretacji automatycznej. Wszystkie parametry są takie same jak w dekretacji dokumentów, czyli według parametrów z potwierdzeniem, bez potwierdzenia, według schematu, z potwierdzeniem, według schematu, bez potwierdzenia. A skoro jestem przy schematach, no to potrzebny jest schemat dekretacji, który obsługuje KSeF. Czyli przechodzę do schematów dekretacji i mogą Państwo w pierwszej chwili pomyśleć, że potrzebne są nowe schematy, aczkolwiek subiekt, o, przepraszam, rachmistrz czy też rewizor Nexo wraz z uruchomieniem KSeF-u w laboratorium otrzymują tutaj nowe parametry, jak Państwo widzą. Da, normalnie jest jedynie N K, która oznacza, że dane są pobierane z nagłówka dokumentu i jest nowy parametr nagłówek dokument elektroniczny. Te parametry nie są, są dostępne nie tylko tutaj przy zapisie K P I R, czy też w kwotach, które są pobierane, a także możemy również wybrać sobie odpowiedni warunek wyboru. Czyli chcemy ustalić sobie, że nasz schemat ma działać tylko powiedzmy dla dokumentów KSeF i możemy wybrać sobie taki, taki warunek wykonania schematu. Także również w warunkach wykonania schematu pojawiły się parametry związane z KSeF-em. A jak one działają? W przypadku, kiedy mamy wybrane pierwsze pole jako nagłówek, a dopiero później nagłówek dokument elektroniczny, program sprawdza, czy, czy, czy są dodane faktury, czy ta faktura, z którą chcemy zadekretować, posiada dane jedne i drugie. Jeżeli posiada jedne i drugie dane, no to tu decydujemy, które dane mają pierwszeństwo, które mają zostać wczytane po, e, jako pierwsze. Jeżeli tych pierwszych nie będzie, to sprawdzi od razu, czy e, w drugi, czy w dane na przykład, tak jak w tym przypadku jest tutaj e, nagłówek, czy jeżeli nie mamy daty wystawienia w norm-, normalnym obrazie księgowym, standardowym, który taki, e, który funkcjonował dotychczas, no to sprawdzimy, czy program sprawdzi, czy te dane, data nadania do e, numeru KSeF, e, data nadania numeru KSeF, bo to jest data wystawienia faktury od pierwszego lipca, taka będzie ta data, czy ta data znajduje się właśnie w nagłówku danych elektronicznych. Jeżeli wybierzemy najpierw dane elektroniczne, no to oczywiście będzie działać to w odwrotny sposób, czyli program najpierw będzie sprawdzał dane z e, e-faktury, dopiero dane z dokumentu, który gdzieś znajduje się u nas w systemie. W tym miejscu również przy kwotach proszę spojrzeć, takie dane się znajdują, także możemy tutaj sobie zdecydować, ewentualnie edytować nasze schematy tak, aby dane z e-faktury były, miały pierwszeństwo, a dopiero później dane gdzieś standardowe, takie, które są dotychczas. Ale to wiadomo, już zależy, jak Państwo chcą pracować.
Analogicznie wygląda to w rewizorze Nexo, ponieważ no, nic więcej tutaj um, tak naprawdę w programach księgowych nie ma i tak wygląda obsługa KSeF-u. Mamy dwa moduły, dekretacja dokumentów, czyli tutaj, gdzie Państwo pracują cały czas, górne menu operacje, tutaj również są de, jest możliwość dekretacji automatycznej. Powiedzmy, zaznaczę sobie te dwa dokumenty, to są tylko faktury KSeF-owe. Dekretuj automatycznie, bez potwierdzenia. Niech mi tutaj program faktury zadekretuje. Schemat został podstawiony dla faktur sprzedaży. Faktury zostały e, zadekretowane. Tak jak wspomniałem, w rewizorze również jest do włączenia krajowy system e-faktur i działa wszystko w analogiczny sposób. Również mamy bramkę produkcyjną, a także wirtualną bramkę Nexo. Klikamy OK, włączona. Doku, dekretacja dokumentów. Filtr widzę mi się tutaj nie pojawia. A, schematy, przepraszam. E, Nie dekretacja dokumentów, jest odpowiednia zakładka. E, Czy mam tu filtr KSeF, czy gdzieś mi się nie uruchomił domyślnie? Jest tutaj. E, Od razu tutaj przypomnę Państwu, że klikając więcej możemy rozwinąć sobie listę dostępnych filtrów i sobie z nich korzystać. Także klikam tak. Akurat te dokumenty to były dokumenty KSeF-owe. Gdzieś je wcześniej pobrałem, ponieważ tak jak Państwo widzieli przy Rachmistrzu, KSeF można sobie włączać i wyłączać. W komunikacji również mam portal biura. Tutaj nawet mam problem podczas sprawdzania usługi, statusu usługi, aczkolwiek dokumenty pobrane już mi się tutaj pojawiają i powiedzmy pobierz e-faktury online od ostatniego odbioru. Tak wygląda, tak będzie wyglądać pobieranie tych faktur e, już też w przyszłości z bramki produkcyjnej. Będą pobierane odpowiednie treści, nagłówki dokumentów i zaraz wyświetli się nam tutaj potwierdzenie. Zobaczymy, ile ich, tych faktur teraz rewizor nam e, wygeneruje. Poprawnie odebrano dokumenty. OK. Dokumenty są, to, to okno można oczywiście zwiększyć, zmniejszyć. Nie pokazałem w sumie w Rachmistrzu. Również jest tutaj pełen opis dokumentu. Możemy z tego miejsca sobie wybrać od razu też grupę dokumentu, sprzedaż V A T, zakup V A T. Wprowadź dokument, ja to wybierz rodzaj zapisu najpierw. Wszystkie pola są standardowe, tak jak mają to Państwo dotychczas, jak to mają Państwo w portalu biura. Jeśli Państwo korzystają, działa to w ten sam sposób, jeżeli chodzi o schematy dekretacji. Ja tutaj mam oczywiście takie domyślne, stworzone przez nas, pobrane, więc powiedzmy faktura V A T z zakupu.
I proszę spojrzeć, tutaj również możemy zdecydować, e, które dokumenty mają pierwszeństwo, czy to, czy to są dokumenty standardowe, czy mają iść dane z nagłówka, czy z nagłówka dokumentu elektronicznego. W tym miejscu również możemy w rewizorze sobie ustalić odpowiednią kolejność, jeśli chodzi o pozycję zapisu. Również tutaj gdzieś numer oryginału, kwota. Kwota również jest tutaj do wyboru, jest wszystko opisane, skąd co się pobierze, jaka kwota zostanie pobrana. I tak jak wspomniałem na końcu tak naprawdę rachmistrza, tak mogę wspomnieć też teraz po takim szybkim pokazaniu w rewizorze, że wszystko jest tak naprawdę analogiczne, działa w ten sam sposób. Obsługa KSeF-u w programach księgowych przez biura rachunkowe wygląda w ten sposób. Więcej tutaj parametrów nie ma. Pobieramy sobie faktury przez portal biura, zakładka dokumenty pobrane, ale później dekretować je możemy z poziomu dekretacji dokumentów, czy też również z poziomu tamtej zakładki, ręcznie bądź też automatycznie. Mam nadzieję, że dość krótkie webinarium, ale pokaz-, pokazało Państwu, jak to będzie wyglądać. Zachęciło też trochę Państwa, żeby stworzyć sobie nowy podmiot w, o nowej nazwie, jakiś taki testowy, żeby właśnie przeklikać sobie ten KSeF, zobaczyć, jak to będzie, jak to działa na naszych danych, na naszych komputerach, przeklikać po prostu, żeby być lepiej przygotowanym, jak już wejdzie KSeF w życie, aby to wszystko nam później sprawniej poszło. A teraz, jeśli pojawiły się jakieś pytania, to poproszę o moderatora o ich odczytanie. I jeszcze raz bardzo dziękuję za spełniony czas, spędzony razem czas. Do zobaczenia na kolejnych webinariach.